Czy zastanawialiście się kiedyś, co się dzieje, gdy tramwaj się zepsuje? Podczas złej pogody jest to bardzo możliwe. Gdy dojdzie do awarii, motorniczy zgłasza to na centralę, która wysyła pojazd nadzoru ruchu. Pracownik nadzoru wraz z motorniczym ustalają, co się stało i czy pojazd może samodzielnie zjechać na zajezdnię. Jeśli tak jest, wraca on na zakład jako przejazd techniczny. Jeśli tramwaj nie może sam zjechać do zajezdni, na miejsce przyjeżdża specjalny pojazd lub inny tramwaj, który holuje go na zajezdnię. W tym samym czasie z zajezdni wyjeżdża tramwaj zastępczy, który wyjeżdża na tą samą brygadę. Tramwaj ten czeka na rozkładowy odjazd i wyrusza w dalszą drogę i kursuje tak do końca zmiany.